Halo, halo, drogie lewki. Zaczynamy czytanie dla Was na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne. Bierzcie tylko to, co gdzieś głęboko z Wami rezonuje, co inspiruje Was, co Wam pasuje do Waszej obecnej, aktualnej sytuacji, znaczy do sytuacji w marcu. Nie naciągajcie za bardzo tych czytań, bo nie ma takiej potrzeby. To czytanie jest ogólne. Lwy w marcu. Lwy. Lwy w marcu. Czytanie energetyczne, więc gdzieś może jedną, dwie historie, które gdzieś wybijają się na pierwszy plan, uda mi się tutaj wyłapać. Lwy w marcu, dziewiątka materii. W pełni obfitości, po dobrze podjętych decyzjach, po dobrze podjętych staraniach o coś, jesteście w takiej fazie szczęśliwości, absolutnie niewymuszonej. Tutaj jest, zobaczcie, los Was obsypuje kwiatami, a Wy rozpościeracie ręce i łapiecie wiatr w żagle, jak ta kobieta tutaj na tej karcie. No ogólnie symbol dziewiątki denarów to oczywiście obfitość materialna, czyli jakieś bonusy, jakieś premie, coś dostaniecie za poprzedni okres wytężonej pracy, ale uwaga, pracy mądrej, a nie takiej, żeby się zar- zarobić o, w ten sposób. Co na Was wpływa karta maga? Lwy. Jeszcze zobaczymy z przeszłości. Wisielec. Dobra. Widzę, że w przeszłości jakby nie podejmowaliście, czy część z Was mogła nie podejmować jakichś bardzo radykalnych decyzji i była to dobra opcja, żeby coś przeczekać, zamiast kończyć. U niektórych z Was oczywiście. Tutaj być może chodziło właśnie o, o pracę, tak? Żeby nie zmieniać wszystkiego w swoim życiu, to pracę zostawiłyście po staremu. Niech będzie. Doczekałyście się tej zmiany, tego shiftu, te, sam wiatr przywiał różne możliwości, z których w odpowiednim momencie tutaj teraz korzystacie, w związku z tym właśnie to obdarowanie materialne, o którym mówiłam wcześniej. Co na Was wpływa w tym miesiącu karta maga? Otwartość na to, żeby o sobie myśleć jak o tej osobie, Po pierwsze najważniejszej, po drugie te przepływy takie informacyjne z góry wy będziecie umieli przekuć w realne rzeczy widoczne w świecie fizycznym. Karta maga to jest zawsze dobra komunikacja ze światem zewnętrznym, to jest dostanie tego, czego się pragnie od świata zewnętrznego. Wystarczy to dobrze skomunikować, uzasadnić, dlatego również ta dziewiątka materii, prawda? A poza tym powiedziałam coś takiego, że dostanie od świata zewnętrznego, ale to jest w zasadzie wzięcie co swoje w tej karcie maga. Jak świat nie da, to sobie skreuję, to sobie wymyślę, w jaki sposób inny mogę to osiągnąć, ale na pewno to osiągnę. O tym mówi właśnie magik. Logika, umysł analityczny podpowiada Wam, żeby zbastować z wydatkami, że owszem, będzie ten przepływ materialny, tutaj jest widoczny w tych kartach, natomiast trzymajcie blisko swoje wartości, nie rozmieniajcie się, nie trwącie, wiecie, albo pieniędzy, albo uwagi na coś, co może Was odciągać od tych istotnych rzeczy. Mówię tutaj ta intuicja, przepływ, do głowy wpadają pomysły. Nie dajcie, nie dajcie nikomu, w tym, w ty, w tym i sobie, nie, nie, nie autosabotujcie się na te niektóre rzeczy, ale wybierajcie mądrze, które jako pierwsze wprowadzicie, że tak powiem, do, do życia. Karta czwórki denarów mówi o tym właśnie. Nie wydawaj, nie trwoń, skup się na tym, co masz, buduj na tym, co masz. Bo stąd, z tu i teraz jest najlepsza droga do przyszłości. Karta wieży na intuicji. Dopowiemy sobie to. Karta wieży. Wieża to jest z kolei znowu jakby część rzeczy poprzez to, że tutaj był wisielec, część rzeczy przeczekaliście i wyszły na dobre tory, jakby wróciły na dobre tory yy, sytuacje, prawda? Natomiast z częścią trzeba się pożegnać yy, ze względu na to, że samo się wali. Patrzcie, samo się wali w tej wieży.
Poprzez właśnie jakieś zaniechania, ale ze względu na to, że to jest karta wisielca, to jest wielki arkan, to jest człowiek myśliciel, to jest człowiek oświecony, dążący do oświecenia. Doskonale wiedzieliście albo tak zostaliście pokierowani tą energią wcześniej, że rzeczywiście to, co miało się ostać, to się ostanie i z tego będą benefity, a to, co się ma nie ostać, czego się możecie się nie spodziewać, to to runie i tutaj w tym wypadku możecie się zastanawiać, co zrobiliście nie tak, czemu na to zasłużyliście, że tu, tu runęło, nie spodziewaliście się czegoś, ale okazuje się, że zawsze jak tak coś się wali, to jest dla Was na korzyść, dlatego że odpadają sytuacje, które blokowały Was właśnie do tej pełni obfitości. Tutaj jest karta Królowej Denarów. No pełnia obfitości w całej okazałości. To jest mała cesarzowa, to jest gospodyni, to jest kreatorka własnego losu, to jest stabilna osobowość, yy, zrównoważona, dojrzała emocjonalnie i wiedząca, czego chce od życia i co ważniejsze, jak to dostać, co zrobić, aby te swoje materialne marzenia spełniać. No nie tylko materialne, ale wiecie, ze względu na tą kartę, że to jest karta denarowa, to ja właśnie tak to interpretuję, więc możecie być zaskoczeni. Ta intuicja podpowiada Wam, że tak, że coś się, coś się powinno rozwalić nawet. I w momencie, kiedy się rozwala, to nie dziwcie się, nie płaczcie, bo idzie ku, idzie ku nowemu, lepszemu. To jest taka wasza stabilność w końcu zbudowana na gruzach czegoś, co ustać i tak nie mogło. Patrzcie, najbliższa przyszłość w związku z tym. As denarów, nowe szanse, nowe możliwości, otwarcie e, bramy do nowego życia. Tak, w asie denarów jest zdecydowanie bardzo dużo możliwości. E, wiecie, w kielichach jest możliwość na miłość, w buławach na działanie, w mieczach na po prostu wpada nowy pomysł. A tutaj, owszem, pomimo to właśnie, że to jest karta materii, denary, to jednak ta jedyna, ten jedyny as otwiera szansę, drogę na polepszenie się całości we wszelkich dziedzinach, tak? I fajnie by było, żeby to zauważyć, żeby to pochwycić, żeby z tym magiem y, tą szansę zauważyć i ją nadmuchać ten balon, wiecie, bo wasza kreacja będzie ważna w tym, y, w tym miesiącu, więc przyjdzie coś dużego, a wy to jeszcze, jeszcze powiększycie. Fajnie.
Od czego zacząć realizację <laughs> planów w tym miesiącu? No, no tak, no trzeba odejść od czegoś, co nie służy, ale karta szóstki mieczy również, wezmę sobie karty do dopowiedzeń, bardzo często mówi o jakichś podróżach, więc od czego zacząć? Zobaczcie. Arcykapłanka. Od czego zacząć? Od podróży, która uruchomi Wam Wasze zdolności takie tutaj ogólnie będziecie wiedzieć, co robić w tym miesiącu, ale arcykapłanka uruchamia poziomy jasnowidzenia, jasnoczucia, mądrości z poziomu kobiecości, więc panowie się nie gniewajcie na mnie, ale wiecie, no złapcie to jasnowidzenie w takim wypadku. Mądrości pokoleniowe kobiece, łączenia białego z czarnym, niesamowita, dążycie do tego, tak? Znajdziecie to gdzieś, na, gdzieś w drodze, tą mądrość. Jest jakiś tutaj właśnie po raz kolejny szansa na dobre zrozumienie tych życiowych schematów, co Was tutaj doprowadziło do tej, do tej sytuacji, tak? No bo jak to jest dobra sytuacja, coś doprowadziło, no to trzeba powtarzać i ewentualnie modyfikować jeszcze na in plus. A jeżeli coś było złe w Waszym życiu, to taka analiza również pozwala uniknąć sytuacji takich złych w przeszłości, w przyszłości. Także tak, wyjazd po mądrość. Być może niektóre lwy zdecydują się na jakiś wyjazd medytacyjny, jakieś, czy wiecie, no, no coś takiego, ale nawet jeżeli nie, to jest tutaj mądrość objawiona w drodze. Także ruszcie. Co od ludzi? Od ludzi siódemka, <clears throat> siódemka mieczy. Nie chwalcie się tym, co żeście się dowiedziały o sobie i o świecie i o danej sytuacji w tym miesiącu. Proponuję Wam zdawkowe rozmawianie z osobami, o ile nie są oczywiście bliskie, bo jak macie miłość, przyjaźń, takie porządne koleżeństwo, sprawdzone już wielokrotnie, że ktoś nie pójdzie Was obgadać za plecami waszymi, to tak, bo na tych ludzi zawsze można liczyć, czy karty powiedzą, wiecie, jedno czy, czy drugie, to zawsze jest jakiś przyjaciel. Natomiast tutaj ludzie bardzo czyhają na jakieś wasze potknięcie albo na to, żeby zobaczyć, co wy robicie, że wam tak wychodzi w tym miesiącu i po prostu to skopiować. W związku z tym, no dobra, niech sobie kopiują, ale niech to nie będzie ze, ze szkodą na was, a wy na razie, jeżeli jesteście tutaj w tym, w tych początkach, tak, to dobrze by było nie rozmieniać energii. To o tym mówi karta czwórki denarów. Nie rozmieniaj się, nie opowiadaj, skumuluj e, tą energię tej kreacji e, i komunikacji, tak? Bo o tym mówiłam przy, e, przy magu, żeby to skumulować w sobie i wykorzystywać wtedy, kiedy jest ten, e, tutaj nie jest impuls, tylko tu jest taki, wiecie, taki głos wewnętrzny wam powie, o. Co musi się wydarzyć w tym miesiącu? Dziewięć mieczy, to powiedzmy sobie. <clears throat> A moim zdaniem musicie się przebudzić z lęków, z niepokoi. Jakby lwy wchodzą po jakimś okresie takim niefajnym, stąd było to zawieszenie, być może nie wiedzieliście, co macie robić przez jakiś dłuższy czas. Wchodzą w taki etap płodności, kreacji, zadowolenia z siebie i z tego, co się robi dla siebie i, i na zewnątrz, jaki to efekt przynosi. Natomiast zobaczcie, poprzez samo zadowolenie z siebie i z tego, co robicie, zobaczcie, jak tu jest fajnie, tutaj dzieci się bawią, jedzą jakieś ciastka, pierniczki. Wprawcie się w tą energię, że, że tutaj nie jest fajnie spodziewać się w związku z tą kartą dziewiątki mieczy czegoś niedobrego. Tylko sobie odpuścić. Dziewięć pucharów to jest karta dla mnie zawsze hedonisty, takiego nawet cielesnego, więc jeżeli poczujecie się w kryzysie mentalnym, podczas gdy nic na zewnątrz po prostu go nie powinno powodować w tym miesiącu, idźcie na masaż, idźcie na coś związanego z ciałem i co sprawia Wam przyjemność, wtedy to się rozluźni. Owszem, no tutaj ona je, więc ale nie namawiam, żeby, żeby jeść, pić w nadmiarze, bo o tym również ta karta mówi. Natomiast coś dobrego sobie dać. Dobra, i z czym kończycie miesiąc? I to jest karta wyboru, wiecie co, więc ja ją dopowiem. Jakby dalej stania na rozdrożu, czyli pomimo tego, że tutaj dużo się zadzieje w tym miesiącu, wy się zmienicie, jakby dorośniecie do, do nowej poprzeczki, jakby gra zmieniła level i na tym levelu znowu trzeba się rozeznać, o co tutaj będzie chodziło w, w tej nowej odsłonie, prawda? Więc tutaj jesteście w tej, tak, No decydujecie się po prostu, decydujecie się iść w nowe, decydujecie się całkowicie na nowe otworzyć, drogie lwy. Karta trójki buław, ale będziecie się zastanawiać, będziecie jeszcze trochę żonglować tymi opcjami, prawda? Zanim rzeczywiście wybierzecie. Karty namawiają, żeby pójść w nowe, się nie oglądać za siebie. O Jezu. <laughs> Dobra, wypadła i y, prawie na podłogę spadła, dlatego ja tak, ale tego nie widzieliście, bo poza kamerą. Zostawiam za sobą cały bagaż emocjonalny i zwracam się ku wolności i niezależności. Czuję anielskie wsparcie. No czyż nie cudownie, drogie lwy, życzę Wam naprawdę udanego marca. Trzymajcie się cieplutko, napiszcie mi, jak tam z Wami rezonowało, czy Wam się podobało, czy wręcz jesteście w innym momencie swojego życia. To też jest dla mnie cenna informacja, bo nie wszystkich energie tutaj, tak jak powiem, tak, tak jak mówiłam, nie ma możliwości, żebym wyłapała, ale i tak dla tych, z którymi to zarezonuje, to jest to miesiąc otwarcia i idziecie ku całkowicie nowemu, jakby to, to jesteście wy, nowe, nowe lwy. Trzymajcie się. Pa.